Witam serdecznie. Zostało nam już niewiele czasu, ponad osiem minut. Słuchajcie, spróbujemy w miarę sprawnie tutaj obadać mateczniki ratunkowe z tej, tej rójki. To ja wywaliłem matkę, tak? Wywaliłem matkę, ubiłem ją. I teraz będziemy przeglądać mateczniki, bo tam co kamerka na nim stoi, to te mateczniki już są sklepione. Zaraz, więc zwyczajnie tutaj trzeba przypilnować, żeby nic się nam nie wygryzło, bo będziemy tutaj poddawać sobie nową matkę, tak? Nową matkę, ta matka tu była przerzucona, ona trochę tutaj czerwiu zrobiła właśnie, oj, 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 na krótkich spodenkach, do takiej rójki osieroconej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tu ja wiem, że ona na przodzie zrobiła trochę tych jajek, więc można, o, widzę już matecznik jakiś, dobra, więc po prostu pozrywamy tu i potem będziemy badać, jeszcze przyjdziemy tu wtedy sobie jakoś w tygodniu, tak? I będziemy patrzeć, żeby te mateczniki ratunkowe w razie czego nam tu nie się nie powygryzały, bo my chcemy tutaj to przerobić na jakąś swoją pszczołę, tak? Tu gdzieś widziałem jakiś matecznik. Czy ja jestem ślepy? Jo, jest. Robią, nie? Tu jakiś matecznik. Elegancko. Tutaj dużo nie zajajczyła, bo ja ją przerzuciłem na dół. No i tej pszczoły nie było tyle, żeby tu jej budowały. Tak z rójką to za szybko może to zrobiłem, czy jakoś tak. No ale dobra, nie? Tu mi trochę pojajkowała. Tak. Tą górę ma całą zajajczoną, więc tam zaraz zerkniemy bardziej górę, tak? Bo tam było dużo larw. I tak dalej, i tak dalej. Już się boję, że jakaś pszczoła mi tu w spodenki wejdzie, bo to te pszczoły, jak mamy skądś, to niekoniecznie możemy się być ich jakby pewni, tak? Mogą nam wejść w te spodenki i jajka później są spuchłe, tak? Chociaż mogę się przyznać, że jeszcze nie dostałem, że tak powiem, w krocze ani razu od moich kochanych pszczółek, tak? Dobrze, teraz zerkniemy, co piszczy na górze. Uważam, że tutaj będzie najprawdopodobniej, że będą na górze te mateczniki ratunkowe. Więc zwyczajnie sobie obadamy, jak wygląda ten stan tej rodzinki, tak, osieroconej tego roju, który był tak naprawdę nieduży, tak? Był nieduży. Był nieduży. I my tu będziemy podkładać sobie... O, przyniosły miód. Patrzcie, jak miód przyniosły. Coś tu posklepiły? Coś tu jeszcze noszą nawet. No one tu dostały ode mnie ramki. Tam widzę, że tu są ramki jakieś stare, więc one zwyczajnie tego Tego nie mogą tutaj, o tu już jest, widać matecznik, tak? Już jest zesklepiony, więc uważnie, słuchajcie, patrzymy. Ściągamy to, żeby do tego czasu, w którym one dostaną ode mnie matkę, zwyczajnie, żeby tutaj nie powstała mi żadna matka, tak? Bo potem będą problemy, będziemy ganiać. Nieunasienioną matkę, wiadomo, jest znaleźć trudniej. Tak, tu jeszcze czerw ładnie wygryza po tej rójce, więc ta młoda pszczoła tu jest. Ta młoda pszczoła tu jest i ona sobie śmiało tutaj pociągnie i do czasu, kiedy ja tu włożę matecznik i tak dalej, i tak dalej. Mi na tym nie zależy, żeby te rodziny były jakieś niesamowite sile, żeby te matki tutaj były jak najszybciej, ze względu na to, że już sami widzicie, nie? Przyniosłem tam rój i paskudztwo, tak? Jest paskudztwo, więc zwyczajnie tutaj już uważamy także na to. Uważamy na to. Też patrzymy na ten czerw, czy dzieje się z nim coś niepokojącego. No na przykład patrzcie, tu tego nie ma, nie? Tu tego nie ma, ten rój jest w miarę widać tak, jest ogarnięty. Tam zaraz, tak, w tej matce ze sklepu internetowego te pszczoły po prostu wynoszą, tak? Widać to ewidentnie, że one wynoszą, tak? Po prostu takie coś, jak jest taki czerw, to tutaj widać główkę tej białej pszczoły, tak? I, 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 i już ją wygryzają, wywalają, tak? Więc po prostu jest ewidentnie jakieś choróbsko w czerwiu, tak? I one to wyniosą, tak? Więc to jest jakiś cholerny wirus, tak? I po... Oj, oj, oj. Dobra. Dlaczego ten plasterek się trochę przełamie, to nic. I z powrotem włożyć i nie panikować, już nic tu nie dotykać za wiele. Tylko jeszcze spojrzymy dokładnie na te mateczniki jakieś, tak? Dobra. Pufno, żeby nie spadł. Oni zaraz go tam u góry poprawią. Dobra. Ała. Zostałem po paluszku. Nawet nie wiem, gdzie mam mój podkurzacz, słuchajcie. Tu. Tak. W tej chwili mam raz, dwa, trzy rodzinki, cztery, które na nowo ciągną mi w tej chwili od jajek, od moich najlepszych włoszek z tej samej góry tam, co są, to mają podłożone jajeczka i one po prostu będą sobie ładnie ciągnąć, tak? Już tej mojej matki, te najzdrowsze moje rodzinki, tak? I tych mateczników to będę miał taki pierdutny, słuchajcie, rzut, tak?
Tych mateczników będę miał pierdutny rzut, więc w tym momencie jak będę miał te matki, ja je upilnuję, one będą tak. Dzisiaj pod, podłożyłem pod wszystkie rodzinki, tak, podłożyłem y, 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 w tym samym momencie te jajka, tak, więc te wszystkie matki będą mi się zwyczajnie wygryzać w jednym momencie, tak? Więc jak ja do tych wszystkich uli powpadam i wybiorę to, co mi się najbardziej podoba, tak, wyłapię te matki, no to ja będę miał je sobie w pudełeczkach, blokówkach i tak dalej. I zwyczajnie porobimy sobie weselne, tak? Porobimy sobie weselne, to akurat przypadnie, słuchajcie, na ten moment, że będzie już na pewno po lipie, więc ten miód z... Ała! Więc ten miód z lipy będzie tak samo, słuchajcie, już mam spocone te ręce, już, już te pszczoły do tych rąk ciągną, tak? Już te pszczoły do rąk ciągną i już się robi groźnie. No ale dobra, przejrzymy to do końca, bo tutaj też może być jakiś, słuchajcie, niewydarzony matecznik, tak? Gdzieś może być. Tu jeszcze jest taki stary, ładny czerw. One się tutaj wygryzą, więc tej pszczoły, która nam unasieni tą nową matkę, tak? I zrobi nowy czerw, będzie dużo, tak? Więc nie ma co się martwić. Uważam, że stan rodzinki jest dobry, ten czerw też jest nie najgorszy, tak? Uważam, że na przykład taka rodzinka, która tutaj jest, to jakby miała mi pociągnąć też mateczniki, to może by było też nie najgorzej. Ale ze względu na to, że to jest jakiś tam rój, tak? To ja... Z... Oj, znowu. To ja zwyczajnie nie chcę za bardzo, żeby on mi ciągnął mateczniki, bo to po prostu ta, te matki będą zmieszane z jakąś pszczołą, której ja nie znam, tak? One zaraz tym mleczkiem ją też przerobią, a jak mi tam będą pohodowane w tych moich krainkach, to będą te mieszańce, że tak powiem, po mojemu, tak? Więc wszystko będzie w porządku. Będą zaraz porobione matki z moich pszczół, tak? I tak dalej, i tak dalej. I już nie będę wprowadzał, niestety, tego szajsu z netu. Nie wyszło. Tam zaraz, słuchajcie, będę kukał jeszcze tą rodzinkę właśnie, która jest, siedzi na tych matecznikach, tak? I ja tam jeszcze ją zaraz zeruję z mateczników swoich, tą schorowaną, która miała mi ciągnąć, tak? Tak, tego roja tam. I to, i to zaraz też wykasujemy i tam po prostu dostaną matecznik od naszej jakiejś zdrowej rodziny. Tak, i w tym momencie będziemy happy, czyli na razie musimy czekać sobie na te nasze mateczniki, tak? W tym okresie oczekiwania na mateczniki jeszcze oczywiście będziemy prawdopodobnie robić zbiór miodu z okresu lipy, bo kilka rodzinek widzę, jest szansa na to, że będzie z tego coś tam wykręcić. I to było to wszystko. Życzę powodzenia wszystkim pszczelarzom i miłego dnia.